Cześć, witam w kolejnym odcinku porannego basowania. Dzisiaj porozmawiamy sobie na taki temat, jakim jest poznaj swój instrument. Poznaj swój gryf. Czyli tak naprawdę chodzi o zapamiętywanie i zrozumienie, jak są ułożone dźwięki na gitarze basowej. Gitara basowa to jest instrument, który jest strojony w interwale kwarty. Może nie jest to najważniejsza informacja, mianowicie na piątym progu mamy ten sam dźwięk. Także jest to bardzo symetryczny instrument. Każda struna od każdej kolejnej ma dokładnie tę samą odległość, nawet jeżeli weźmiemy instrument pięciostrunowy czy też sześciostrunowy. Zasady są takie same. Bardzo jest to pomocne w różnych schematach i też bardzo jest to pomocne na przykład w zrozumieniu potem tonacji i tak dalej. Czy jest to ułatwienie? Na pewno. Czy jest to coś bardzo łatwego? No nie do końca. Czasami zobaczycie, że zagranie czegoś w A-dur, a w As-dur jednak wymaga od nas pewnego przygotowania. Natomiast nie różnią się układy palców na przykład tak bardzo jak na innych instrumentach. Pierwszą rzecz, którą chciałbym, żebyśmy dzisiaj sobie omówili po wzięciu łyku kawy, bo o poranku kawa jest jak najbardziej właściwa rzecz, to, moi drodzy, właśnie zrozumienie tego. Co znaczy? Na przykład weźmy sobie jeden dźwięk A. Na pianinie dokładnie dźwięk A o tej samej wysokości występuje tylko raz. Jest tylko jeden klawisz. Natomiast u nas, na naszym instrumencie, ten sam dźwięk występuje tu, ale występuje też tu. Występuje tu, ale występuje też tu. Czyli co to daje? Jeżeli byśmy sobie zobaczyli, zobaczcie, mamy 4 razy te same dźwięki. Dla nas oczywiście różni się też to brzmieniem, ale też mi to pokazuje pod względem symetryczności. Czyli każde zadanie, może nie zadanie, źle to powiedziałem, każde zjawisko muzyczne, jakie mamy, takim jakim jest właśnie gamy, akordy, wszystko co będziemy grać, musimy zrozumieć, że u nas będzie to występowało w kilku, dwóch, trzech różnych schematach, pozycjach, które warto zawsze sobie przerobić i właśnie to w ćwiczeniu przejdziemy sobie przez ten proces. Oczywiście mam na myśli tak naprawdę kilka miesięcy, bo to różne tematy mają to zjawisko w różny, powiedzmy, inny sposób. Tak, inaczej będziemy interwały traktować, inaczej skalę, inaczej gamy i tak dalej. Natomiast właśnie to zrozumienie tego pomogło mi potem w przyszłości właśnie, jak spisywałem czy tworzyłem jakąś linię basu w odpowiednim ułożeniu ręki i tak dalej. Jest to na pewno ważny element. Pierwsze ćwiczenie, bo tak naprawdę to bym uznał jako ćwiczenie takie początkowe, początkowe zero, tak? Zobaczenie sobie właśnie, możecie sobie przegrać oczywiście też jeszcze inne dźwięki.
Mieliśmy dźwięk H, przepraszam, H, tak. Tak samo możemy sobie pograć właśnie w ten sam sposób. Jest to też dobry element. Oczywiście, jak zobaczycie, za niedługo nam się skończą te dźwięki. Zaczniemy sobie od dźwięku G, możecie sobie pójść, tak. Przy dźwięku C, przy tym instrumencie będę miał już koniec. Natomiast może przy instrumencie 24-progowym mógłbym zajść o wiele dalej. Natomiast to mamy jako takie ćwiczenie 0, które zachęcam Was, żebyście sobie zrobili. Ćwiczenie właściwe, które dzisiaj poruszę, tutaj na YouTubie zagram go tylko w jednym kluczu, w sensie mam na myśli na jednym dźwięku z 12. Natomiast dla moich patronite'ów myślę, że tam zamieszczę i będziemy ćwiczyć to samo, ale już na każdym dźwięku pokażę Wam wtedy różne zależności, jakie występują w zależności od tego, jaki dźwięk będziemy wybierać. O co chodzi? Wybierzmy sobie na przykład dźwięk F, który najniżej na basie czterostrunowym leży w tym miejscu. Pierwszy próg, tak? Ponieważ znamy budowę. Jeżeli nie znacie budowy dźwięków, no to mamy alfabet A, B, C, D, E, F, G. U nas w Polsce dźwięk B nie mówimy, mamy dźwięk H z różnych względów. Jeżeli chcecie zagłębić tą wiedzę, to na pewno jest mnóstwo materiałów na ten temat. Wróćmy sobie do ćwiczenia. Mamy dźwięk F i teraz będę szukał możliwości, ile razy występuje on na każdej ze strun. Czyli jeżeli dźwięk F występuje to na pierwszym miejscu, na pierwszym progu, to zobaczcie, tutaj mamy, widać to, o może w ten sposób pokażę, nie wiem, widzicie, mamy dwie kropki, w różny sposób są to inaczej. Chociaż jak patrzę na każdy mój bas, to widzę, że wszędzie są dwie kropki. Tutaj jest ewentualnie, jest to może być też inaczej zaznaczone. Ten 12 próg jest to bardzo dobry punkt, ponieważ jest to punkt jakby odbicia lustrzanego, tak? Czyli dźwięk F występuje też tutaj. I potem idę na kolejną, następną strunę. Dźwięk F na strunie A występuje w tym miejscu, na ósmym progu oraz występuje tutaj na moim instrumencie już jako ostatni próg. Tak więc mam 15, 17, 19 i 20 próg na tym instrumencie. Następna struna, dźwięk F, występuje na trzecim progu i występuje na progu 15. No i dochodzimy do struny G. Tutaj dźwięk F występuje mi tylko raz. Jeżeli macie instrumenty 20, przynajmniej dwuprogowe, no to w tym momencie będziecie mieć dźwięk F. Mi tutaj brakuje, albo 24 właśnie jak tutaj ten, który wisi. Jesteśmy w stanie zagrać. Czyli myślimy o tym w ten sposób. Każdy dźwięk może występować dwa razy, na pewno występuje raz, albo przynajmniej dwa razy, w zależności od instrumentu. Pusta struna, jeżeli mielibyście 24 progi, no to wystąpi aż 3 razy, czyli 3 razy możemy zagrać ten sam dźwięk. Jest to bardzo pomocne, bo wtedy zaczynamy szukać dźwięków na gryfie i przejdziemy sobie przez właśnie taki proces rozumienia i szukania tych dźwięków. Zobaczcie, mamy dźwięk F. Doszliśmy od dołu, jakby od najniższego do dźwięku F tutaj. Oczywiście w brzmieniu ten dźwięk F tutaj jest taki sam, natomiast mam na myśli najwyżej pod względem pozycji, już wyżej dźwięk F na tym instrumencie nie wystąpi. Więc wracam sobie, szukając tych dźwięków. No już tutaj myślę, że nie muszę szukać, ale jest to genialne ćwiczenie, powiem wam szczerze, na zapamiętywanie. Przez wiele tak naprawdę lat rozpoczynałem sobie właśnie moje poranne basowania dokładnie od tego ćwiczenia, wybierając na przykład jeden dźwięk, starając się go zapamiętać. Z czym możecie się tutaj spotkać, jeżeli chodzi o różne kwestie problemów? No, na pewno rozczytanie zajmie jakiś czas. Trzeba do tego siąść, można sobie pozapisywać w zeszycie, gdzie on występuje. Ważna kwestia jest tego typu, żebyśmy właśnie unikali tych elementów, wiecie, oktaw, tak? Tego, co jest jakby typowe dla basisty, typu gdzie jest ten dźwięk. No jest to dobre w kontekście poszukiwania, ale na pewno nie potem w kontekście grania, ponieważ jeżeli chcemy zrobić slajd do dźwięku F albo przez, nie wiem, dwie oktawy, chociaż przez dwie oktawy będzie ciężko, to w tym momencie muszę już wiedzieć, gdzie ten dźwięk jest. Jeżeli chcę sobie zagrać jakieś przejście i myślę sobie już bardziej skomplikowanie, typu, nie wiem, jestem na E, gram sobie od tercji, jestem na dźwięku G, chcę zagrać od tercji i tak dalej, no to to jest właśnie taka sytuacja, kiedy mi się to przydaje. Bardzo przydaje mi się to w sytuacji, kiedy potem coś spisuję. No generalnie podstawa, moi drodzy, to trzeba przejść. Z czym się możemy spotkać? Na przykład, nie wiem, tutaj sytuacja F, F, tak? Jeżeli zdarzy wam się błąd, a na pewno wam się zdarzy, co nie jest problematyczne same w sobie, jest kwestia, co z nim zrobicie. Nie możecie wgrywać złych rzeczy. Czyli jeżeli na przykład tutaj się pomylę i między dźwiękiem F zagram sobie tutaj dźwięk na przykład Fis, to wracam sobie do tego i nie zaczynam od początku. Nie zaczynajcie od początku. Nie myślcie o tym ćwiczeniu jako coś, co po prostu trzeba przejść, jak wiecie, jak górę. Tutaj musimy wstrzelić się od każdego punktu, od każdego momentu. Czyli jeżeli pomyliłem się od tego miejsca F, szukam sobie i rozumuję, co się stało. Ok, no zakładałem, że to będzie na tym progu. Myślałem, że to będzie kropka. Nie ma tej kropki, musi to być tu. Ok, kropka niżej jest E, no przecież. E, F, półton. Ok, pamiętam sobie F, F. I tutaj na przykład zapamiętuję, dobra, jest to najwyższy próg, więc szukam i ten skok sobie też mogę ćwiczyć. Coś, co będę powtarzał bardzo często, nie ćwiczymy rzeczy trudnych. Jeżeli cokolwiek jest trudne, musimy to na tym instrumencie zmienić na łatwe. Na każdym instrumencie, tak? Chodzi o to, że albo zwalniamy tempo, albo dzielimy na frazę, czyli dzielimy na małe odcinki. W tym przypadku dzielimy sobie na małe odcinki. Między na przykład tutaj tym dźwiękiem F myślimy sobie, mamy na trzecim progu. Duży skok Ale też ćwiczymy go sobie parę razy. Tutaj mamy skok oktawowy i zobaczcie, tak, następna struna to tak naprawdę jest, można powiedzieć, aż 6 progów w dół. Jakby 1, 2, 3, 4, no 5 możemy powiedzieć, tak? Chyba że jeżeli liczymy od tego samego, raz, 2, 3, 4, 5, no to wtedy 6. To też jest taki jeden z elementów do poćwiczenia sobie. Mam dźwięk F tutaj. I co jest jeszcze ważne w tym ćwiczeniu, powtarzamy sobie, tak? Czyli mówię sobie F, F, myślę. Generalnie wasz wzrok musi być pierwszy, potem ręka. Czyli jeżeli gram sobie dźwięk F, to moimi oczami skanuję, jestem we właściwym miejscu, jestem. Dopiero przenoszę rękę. F. Szukam, bo to jest najpierw wszystko w naszej głowie. F. F. Biorę kolejny dźwięk. F. Myślę sobie, ok, daleki skok. Szukam F. Pamiętajcie, że w tym nie chodzi o prędkość. Prędkość będzie wynikiem waszej dokładności. Więc myślimy sobie F, F. Ok, F, F, mam, mam. I następnego miejsca tutaj byłem. Co robię dalej? Wracam się F. Myślę, szukam, skanuję, przykładam rękę F. I potem kolejny dźwięk F. Jak uzyskać szybkość w tym przypadku? Będę skracał te czasy między kolejnym dźwiękiem. Tak naprawdę będę przyspieszał myślenie. F, F, następny, następny, od razu, od razu. Tu jakby nie może być chwili potem na jakieś niepotrzebne zastanowienia się. Nie od razu przenoszę rękę, ale od razu myślę. Od razu patrzę się na mój instrument. Myślę sobie F, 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 F. Już nie mam, tutaj byłoby, ale wracam się F, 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 F. Widzieliście tutaj moment zachwiania? Ręka poszła troszeczkę za nisko, tak? No właśnie, F, F, F. Czyli tak naprawdę dokładność jest, albo prędkość właśnie jest wynikiem naszej dokładności. Tego, że wiem, gdzie mam iść. Nie potrzebuję tutaj prędkości, bo jeszcze chcę, żeby dobrze wydobywał się dźwięk, natomiast fajnie jest sobie określić jakiś element płynności. To znaczy, na przykład tu, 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 tu. Czyli określam sobie, że to może być moje tempo. Warto tutaj dojść do momentu ćwiczenia z metronomem. Oczywiście nie polecałbym zaczynać tego ćwiczenia z metronomem, ponieważ może to być dla Was deprymujące na początek. Zostawiam sobie to w ten sposób i na początku próbuję, najważniejsze jest właśnie znalezienie, poszukanie, ten ruch ręką w górę, w dół. Dla niektórych może ruch do 20 progu będzie czymś zupełnie nowym, jeszcze w tych rejonach swojego instrumentu nigdy nie byliście. No, generalnie oczywiście może nie gra się tutaj często w ten sposób, no chociaż na przykład jakieś takie Nie wiem, sytuacje już potem bardziej akordowe, to jak najbardziej. Czemu nie? Tak, czyli jeszcze raz wracamy. Podstawa jest myślenie naprzód. Mówimy dźwięk, możemy go sobie też śpiewać. Generalnie super sprawa, ponieważ od razu mamy jakiś element kształcenia słuchu. To też kolejna wskazówka, mianowicie łączę sobie różne elementy, zapamiętuję dźwięki, myślę, mam kształcenie słuchu, czyli nie marnuję czas, inaczej pożytkuję go. Buduję wszystkie ćwiczenia w taki sposób, że ćwiczę jakiś jeszcze element. Wydobywam dźwięk właściwie, uczę się dobrego wydobycia dźwięku. Dbam o dźwięk. Dlatego no właśnie w jednym ćwiczeniu, szczególnie na tych podstawach i początkach, będę dużo mówił o tym, ponieważ chcę Wam pokazać, jak efektywnie ćwiczyć na basie. Czyli, że nie tylko jeden element, ale łączymy sobie to. Bierzemy parę elementów ćwiczeń. Tak? F, czyli mówię sobie. Głowa idzie najpierw i potem ruch. Jeżeli zrobię błąd, to muszę się zatrzymać i nie wracam się. Jeżeli tutaj zrobiłem sobie zły dźwięk, to poprawiam go i wracam się od tego momentu. Chodzi o to, żebyście podczas waszego ćwiczenia nie wbijali waszą w głowę, bo tak naprawdę to jest też pamięć mięśniowa, pamięć wyobrażeniowa, złych nawyków. Trudno jest paradoksalnie je potem wyplenić. Także jeżeli coś jest nie tak, to od razu muszę się do tego wrócić. Także tak wygląda, tak, dźwięk F. Możemy sobie ostatni raz przeprowadzić to ćwiczenie. 1, 2, 3. Nie mam akurat metronomu, ale zostawiam sobie taki groovik i tłumię nawet dźwięk, zobaczcie. Tak, mówiłem właśnie, kolejny element. Zaczynam tłumię, gram, tłumię. Co jeszcze mogę poćwiczyć? Bezgłośna zmiana pozycji. Ona nigdy nie jest zupełnie bezgłośna. Słyszycie te szuranie, że tak powiem. Ale staram się, szczególnie jeśli pomagam sobie prawą ręką, przenosić rękę tak, żeby ta zmiana pozycji była w miarę bezgłośna. Widzicie, podczas gry przyszło mi na myśl przynajmniej 5 różnych elementów, czyli tłumienie, wydobycie, właściwy atak, artykulacja, kształcenie słuchu. Mogę grać. Oczywiście sobie przejść przez to, czyli zobaczcie, ile możemy zrobić rzeczy, żeby to ćwiczenie nie było nudne.
Czyli ćwiczenie jeszcze timingu, gdybyśmy sobie wzięli tempo 40, tak? W bardzo wolnym tempie spróbowali sobie zagrać. Ja tutaj powinienem gdzieś mieć mój, chociaż moi drodzy chyba niestety nie mam, nie będę teraz go szukał, ale moglibyśmy właśnie włączyć metronom i spróbować w taki sposób. To jest ćwiczenie pierwsze i ćwiczenie, że tak powiedzmy, najważniejsze, główne, które polecam. Następne dwa ćwiczenia, które chciałem Wam pokazać i są to ćwiczenia czy zaawansowane? Nie wiem, chyba bym powiedział, że może wymagające troszeczkę wiedzy albo przynajmniej wydrukowania sobie koła kwintowego. Koło kwintowe to taka uporządkowana struktura. Na swoim drugim kanale Toma Basz zrobiłem filmik na ten temat, gdzie mówię o tym, czym jest koło kwintowe, w jaki sposób to ćwiczyć i tam właśnie jedno z tych ćwiczeń weźmiemy sobie, teraz je zrobimy. Oczywiście w internecie też znajdziecie mnóstwo tematów, po prostu warto sobie kliknąć, wydrukować, nawet jeżeli teraz nie macie czasu ani myśli, żeby rozumieć, co to jest, nie ma sprawy. Wystarczy, żebyśmy po prostu szli według pewnego rodzaju porządku tych 12 dźwięków, które są ułożone we właściwej kolejności. Pójdziemy sobie od dźwięku C, czyli naszej godziny 12, pójdziemy sobie w wasze lewo? To chyba tak, bo moje prawo. Tak, patrząc się w ten sposób. Mianowicie, <laughs> jeżeli nawet patrzycie na kartki, idziemy po prostu na F. O co chodzi w tym ćwiczeniu? Na jednej strunie będziemy grać sobie koło, jakby dźwięki koła kwintowego. Czyli po kolei mamy dźwięk C, F i szukam go sobie w właściwym miejscu. To też jest fajne ćwiczenie. Poza tym, jeżeli, zobaczcie, jakby jeżeli idę w lewo, czyli jakby w dół, no to właśnie brzmieniowo będzie to dźwięk kwinta, jakby, dlatego mówi się koło kwintowe. Natomiast my nie będziemy się na to patrzeć w ten sposób, że musimy iść w dół w taki sposób, tylko będziemy sobie myśleć, że idziemy sobie bardziej, tu mamy dźwięk S, potem mamy As. O, tak to powinno być tak. No. Nie musimy zachować tego kierunku dołu, tylko pójdziemy sobie tak, jak nam będzie pasowało. Po prostu szukamy dźwięku F. Szukamy dźwięku B. Szukamy dźwięku S. Szukamy dźwięku As. Bądź też Gis, ale myślę sobie teraz As. Szukamy dźwięku Des, Cis. Szukamy dźwięku Ges. Szukamy dźwięku H. Szukamy dźwięku E. Szukamy dźwięku A. Szukamy dźwięku D, G, C. Tak? I dokładnie to samo ćwiczenie możemy sobie zrobić na każdej ze strun. C. I teraz znowu, żeby nie było to nudne, bierzemy, zapożyczamy te elementy, które już ćwiczyliśmy. Włączamy metronom w wolnym tempie, najlepiej w wolnym tempie. Tu, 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 na przykład takie coś sobie zrobimy i ćwiczymy od razu. Atak i na przykład zamknięcie dźwięku. One, two, pan, k, pan, k. Raz, dwa, trzy, k.
K, G, S, H. O, teraz zobaczcie, zrobiłem raz, równo, tak? A ja bym chciał tak, K, czyli czwartą szesnastkę. To są elementy, które też znajdziecie w moich ćwiczeniach rytmicznych. One się pokazują się regularnie w każdy poniedziałek, więc tam też te ćwiczenie w kontekście właśnie tłumienia z dźwięków na odpowiednią wartość rytmiczną będziemy sobie przerabiać. Tutaj takie, powiedzmy, jeden element, gdzie już biorę to i ćwiczę właśnie na innym przykładzie, tak? Ale powiedzmy, zostawmy sobie na razie tłumaczenie. Raz, T, A, K, D, G i C. Więc robimy to samo. K, F, B, S. Oczywiście, moi kochani, żeby to miało największy sens, trzeba byłoby to robić z metronomem, ponieważ sam dla siebie nie jestem wyrocznią. Mogę się zwodzić pod względem tego, czy gram dobrze, czy gram źle. Po prostu teraz jest to wersja demonstracyjna, tak? No więc została nam ostatnia struna C, F, B, S. Oczywiście możecie też zmienić kierunek. C, G, D. Zobaczcie, jakby rozjaśniamy. A, E, H, Fis bądź też Ges, Cis bądź też Des, As, S, E, B, F i C. Tak, czyli zobaczcie, ile tutaj już jest fajnych elementów, które możemy wyłuskać i poćwiczyć. To było ćwiczenie drugie. No, myślę, że tutaj, wiecie, z każdego z tego możemy zrobić osobną jakby practice time, że tak powiem. Dzisiaj po prostu rzucam wam dużo wyzwań z tym związanych. Żeby temat związany z zapamiętywaniem dźwięków na gryfie był zakończony, pójdziemy sobie do trzeciego ćwiczenia, też opartego na podobnej zasadzie, ale troszeczkę innego. Powiem szczerze, to ćwiczenie, kiedy już myślałem, że mam dosyć dużą wiedzę, dużo gram, ktoś, a nawet Michał Kapczuk, wspaniały basista, rewelacyjny muzyk, zapodał mi to ćwiczenie, no i rozłożyło mnie to oczywiście na łopatki. No ale bardzo dobrze, bo też właśnie o to chodzi, żeby poznawać rzeczy nowe i się rozwijać. Zasada jest bardzo prosta, ale tym razem nie gramy tylko po jednym dźwięku C, F, B i tak dalej, ale będziemy grać każdy z tych dźwięków 4 razy. Czyli zaczynając od dźwięku C, gramy go 4 razy. I uwaga, zasada jest taka, <clears throat> że nie ma tutaj złotego kierunku. Co mam na myśli? Jeżeli zaczynamy od dźwięku C, szukamy sobie czterech dźwięków C na naszym instrumencie. Ale generalną zasadą jest taką, że unikamy jak ognia tych oktawek naszych. Czyli, że nie gramy C, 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 C. To trzeba jakby wyjąć w ogóle z tego ćwiczenia jako coś, jako owoc zakazany. Więc jeżeli sobie zaczynamy rozczytywać to ćwiczenie, myślimy sobie dźwięk C, szukam go, no już jestem po tych dwóch ćwiczeniach, które miałem, więc mam nadzieję, że moja głowa prawdopodobnie, słuchajcie, jeżeli chcecie na tych dwóch ćwiczeniach tylko bazować, to myślę, nie wiem, w zależności od waszego tempa, od 2 do tygodni, do 2 miesięcy może być pracy, a potem wróćcie sobie do tego filmiku i zróbmy sobie ten trzeci, tak? Jakby system pracy zostawiam wam, czy chcecie miksować te ćwiczenia, czy zrobić jedno, potem drugie, potem trzecie. Już od was zależy. Czasami warto może się troszeczkę skupić na jednym, wgryźć się w niego, żeby nie było to na zasadzie rozczytane, a wiem. To tutaj jest też bardzo pomocne, jak to powiedzieć, kwestia tego, że układacie sobie jakieś wyzwania. Na przykład, nie wiem, że w tym pierwszym ćwiczeniu związanym z szukaniem, tak, dźwięku F, F we wszystkich możliwych miejscach ustalam sobie jakieś tempo. Nie wiem, że w tempie 80 ja będę grał te dźwięki i mam nadzieję, że powinien, chociaż teraz, moi drodzy, nie będę chyba tego szukał, ponieważ stracę całe moje nagranie, więc odpuszczę póki co. Chciałem wam puścić po prostu metronom, ale puśćcie sobie, nie wiem, 80. Myślę, że będzie coś koło tego. Może się mylę, nie wiem. Bardziej już gram F, F, F i jest to dla mnie płynne, tak? Może to być za szybki jakby nasz goal, nasz cel. No to zmniejszmy sobie na 60, na 50, na 70. W każdym razie ustawcie sobie jakiś punkt, który czujecie, że teraz nie jesteście w stanie tego zagrać, ale potrzebujecie jakiegoś wyzwania. Bo problemem czasami jest to, co widzę w ćwiczeniu, że niektórzy po takim wstępnym zapoznaniu się z ćwiczeniem uważają, że ono już jest zrobione. Na zasadzie, dobra, dotknąłem, przegrałem, wydaje mi się, że jest ok. Nie jest ok. Trzeba w ćwiczenie się wgryźć, trzeba ustalić sobie jakiś cel, do którego chcemy dojść i trzeba ten cel zrealizować. No to jest właśnie tutaj, powiedziałbym, sporym wyzwaniem, natomiast uważam, że jest to świetna rzecz dla tak naprawdę właśnie osiągnięcia potem rozwoju. Nie przestrzelcie, tutaj wiadomo, trzeba mieć nie coś, co osiągniecie za 2 lata, bo to was też zdeprymuje. Chodzi o coś, co poczujecie, że osiągniecie po jakimś tygodniu, dwóch, po miesiącu na przykład ćwiczeń. Tak, żeby przede wszystkim przynosiło wam to radość. Dobrze, więc powiedziałem o tym, wyzwania, cel, łyk kawy.
I po łyku kawy przechodzimy do tego ćwiczenia trzeciego, które już Wam wspominałem. Zrobimy sobie taką małą demonstrację. Dobrze, więc zaczynamy od dźwięku C. Szukam go, więc powiedziałbym tak, ten ruch będzie dozwolony. Tak naprawdę każdy ruch byłby dozwolony. Od tego, oprócz tego, nawet bym powiedział ruch C, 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 C. Czyli zobaczcie, tak zagrałem 4 razy. Teraz szukam następnego dźwięku. Jeżeli właśnie temat koła kwintowego jest dla Was nowy, no problem. Patrzymy się na wydrukowaną kartkę, mówię sobie, ok, następny dźwięk F. Szukam, myślę sobie, gdzie będzie dźwięk F. Niekoniecznie musi być najbliżej, no najbliżej jest tutaj albo tutaj. Oczywiście warto iść jakimś torem, na przykład właśnie, że kończę i szukam najbliższego dźwięku. To jest dobry, myślę, sposób, ponieważ w praktyce, często zmieniając akordy, potrzebuję mieć go blisko siebie. Więc mogę myśleć sobie tu, jeżeli czujecie się na siłach, mogę sobie pomyśleć C, a chcę zacząć stąd. Ok, F, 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 F. 4 razy, tak? Oczywiście tutaj mogę pójść tu, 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 tu. Mogłem pójść F, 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 tak? Każda oczywiście droga jest dobra, jeżeli jest dla nas rozwijająca. Zresztą będę się starał właśnie w tych ćwiczeniach mieszać te elementy. No potem sobie robię dźwięk B, czyli B, B, B i dźwięk S, dźwięk S, dźwięk S i dźwięk S. I tutaj myślę, że zakończymy. Ja potem ćwiczenie, gdzie przegrywam to ćwiczenie, ten element parę razy, przynajmniej czterokrotnie, pokażę na grupie dla patronite'ów. Tam Was serdecznie zapraszam. Za każde wsparcie bardzo Wam dziękuję, ponieważ jest to, wiecie, mega też takie inspirujące, pomocne, taka świadomość, że ktoś też w jakiś sposób chce wesprzeć Twoją pracę. Ja bardzo się z tego powodu cieszę, w ogóle, że ten projekt mógł ruszyć. Mam zamiar włożyć jak najwięcej sił i potem, jeżeli się uda, właśnie środków finansowych na to, żeby się rozwijać, żeby to zrobić jeszcze lepiej, żeby tych materiałów było ogrom, tak żebyście mogli korzystać z tego i rozwijać się na tym instrumencie. Tak? Kochani, także tak naprawdę takie 4-3 ćwiczenia. To pierwsze to traktuję jako takie ćwiczenie 0. Zupełnie bardziej wstęp, bardziej taka inspiracja do rozumienia, w jakim sposób układają się nam dźwięki na naszym gryfie. Jeżeli chodzi o te elementy dodatkowe, oprócz jakby ćwiczenia rdzenia, czyli tego, że poznajemy dźwięki na gryfie, to próbujmy drugą rzecz. Jaką drugą rzecz? Co mam na myśli? Spróbujmy, słuchajcie, Dołożyć właśnie do tego artykulację, czyli ćwiczmy inne rzeczy. Ćwiczmy timing. To do tego włączmy metronom. Ćwiczmy artykulację, czyli gramy dźwięki krótkie, dźwięki długie. Do tego właśnie łączmy tłumienie, tak? Czyli pą, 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 pą. Możemy do tego włączyć element techniki, czyli techniki i rytmu. Co za dźwięk S. <laughs> No właśnie, tutaj oktawki oczywiście są nieodłącznym elementem slapu. Tak? Więc zobaczcie, można z prostego ćwiczenia zrobić tutaj, oj, no powiedziałbym, dużo elementów. Bardzo lubię podchodzić tak do ćwiczenia, dlatego że potem, szczególnie jeżeli właśnie nie mam dużo czasu, to takie pół godziny z takim podejściem świetnie się sprawdza. No, moi drodzy, mam nadzieję, że tak naprawdę wypełniłem wasz każdy basowy poranek teraz do następnych filmów i będziecie te elementy sobie ćwiczyć i będzie coś dla was inspirującego. Dziękuję wam bardzo. Ja zaraz wciskam koniec, escape, ale my widzimy się już w następnym porannym basowaniu. Bardzo się cieszę, że możemy razem być w tej muzycznej, basowej podróży. Póki co to jest jeszcze początek, ale myślę, że już zaraz niedługo wkroczymy na szerokie tory. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.